I kolejny strzał ze Stanów Zjednoczonych w stronę prezydenta Ukrainy, pana Zełenskiego. On się bidny broni jak może. Chodzi o wysadzenie rurociągu Nord Stream. Dzisiejsze Politico e, przypomina i no, w pewien sposób też ujawnia, że C I A na trzy miesiące przed wysadzeniem rurociągu Nord Stream, który zaopatrywał Europę w gaz, głównie gospodarkę niemiecką, odradzała i przestrzegała Ukrainę, ostrzegała Ukrainę, aby nie niszczyła Nord Stream jeden i Nord Stream dwa. Zełenski broni się, broni się w sposób specyficzny i trzeba potrafić to czytać. Używa takich słów, że on jako prezydent nic o tym nie wiedział, a powinien być o takich rzeczach poinformowany, a poza tym to on wydaje stosowne rozkazy, ale mówi za siebie. Tutaj, proszę Państwa, tutaj już jest, tu jest już przesłanka do tego, że pan Załużny nigdy się nie pojawi. Naczelny dowódca armii ukraińskiej już najprawdopodobniej się nigdy nie pojawi, bo holenderskie służby, jak i też amerykańskie służby ostrzegały Ukraińców i, proszę Państwa, za ten atak jest w tej chwili posądzany pan Załużny. Holenderska Agencja Wywiadu Wojskowego otrzymała informację o nieuchronnym ataku na Nord Stream z anonimowego źródła na Ukrainie w czerwcu, trzy miesiące przed serią podwodnych eksplozji. Proszę Państwa, rzeczywiście takiego ataku nie można dokonać tak po prostu, że jakiś płetwonurek sobie wypłynie. To jest, proszę Państwa, to jest za głęboko, to jest, to jest naprawdę poważna sprawa, taki wybuch. I zgodnie z planem, który otrzymały agencje holenderskie, dowódca sił zbrojnych Ukrainy, generał Walerij Załużny, kierował operacją przeciwko Nord Stream. A to oznacza, w której uczestniczyła niewielka grupa nurków podróżujących żaglówką. Proszę Państwa, to jest przede wszystkim, po pierwsze, jest to spychanie odpowiedzialności na Ukraińców. Chodzi o pana Bidena i jego bezpieczeństwo wyborcze, tak? Bo Amerykanie, no, jacy są, tacy są, ale nie są aż tacy naiwni i wiedzą, że, że na kolejną kadencję prezydent terrorysta nie może być wybrany w ich kraju. Ale przede wszystkim, proszę Państwa, jest to chyba kompromis do tego, żeby, żeby jednak ujawnić, że pan Załużny jest w ciężkim stanie, E, no niestety nie przeżył, a był odpowiedzialny za Nord Stream, żeby oszczędzić trochę pana Zełenskiego. Pan Zełenski z kolei e, broni się, że on nie miał z tym nic wspólnego. Wszystko zepchną, to jest tylko koncepcja oczywiście, na Załużnego, który już będzie nie żył. Sprawa załatwiona, tak? To był no, zły człowiek, no na szczęście ten nowy dowódca, to on jest szlachetny oczywiście i w ten sposób wybrnął z sytuacji. To jest moja analiza, która, e, która tu się jawi i tu rzeczywiście wróżby analizy tego amerykańskiego byłego analityka C I A, pana McGoverna, zdaje się, e, mogą, mogą nie być słuszne, że e, rząd Stanów Zjednoczonych zamierza wepchnąć prezydenta Zełenskiego pod ciężarówkę, czyli poświęcić go. Tu rzeczywiście chyba jest już, chyba już się krystalizuje kompromis, że to Załużnego, który nie pojawia się, proszę Państwa, są jakieś fałszywki puszczane. Tak oni powiedzą, że to było ku pokrzepieniu serc i tak dalej, że no, z archiwum, no, przyznają. Chociaż, proszę Państwa, nie muszą nic mówić. Duch Kijowa, który był wciskany, jakiś pilot niewidzialny, nieuchwytny, potem, że ta wyspa węży, gdzie się bohatersko bronili Ukraińcy, która była poddana na dzień dobry. Tego typu legendy nie są wyjaśniane na Ukrainie. Ukraińcy wierzą w mity, w legendy, przechodzą do porządku dziennego. My oczywiście, Polacy, jesteśmy inni, my wchodzimy w szczegóły, wnikamy w szczegóły, analizujemy i nie, i nie dajemy się nabrać. Jest takie powiedzenie ludowe, raz psu ogon ucinają, tak? Drugi raz sobie pies, drugi raz pies wie, czym to grozi. Wiadomo, że ogon nie odrośnie, ale, ale już wie, co go może spotkać. I to samo jest z nami, z nami Polakami. Raz psu ogon ucinają, raz nas oszukaliście, koniec, kropka. Nie dajemy wam drugiej szansy. Więc dziś już nas będzie trudniej oszukać, ale Ukraińców być może i opinię światową się da. Widzę tutaj poświęcenie już chyba być może nieżyjącego w tej chwili pana Załużnego. Być może na dniach wyjdzie komunikat, że pan Załużny, no niestety po wielkim wysiłku specjalistów ukraińskich, no nie udało się, że Putin zabił pana Załużnego. Tak, będzie tak.